Jak przeczytałem komunikat prokuratury, bo tym razem prokuratura nie uznała za stosowne, że powinna odpowiedzieć na pytania dziennikarzy przed, podczas konferencji prasowej, to przyszło mi do głowy takie porównanie, że kiedy stwierdzono, że nie ma, nie było trotylu na Tupolewie, to wyobraziłem sobie, o czym piszę w najnowszym tygodniku Do Rzeczy i te w paru wypowiedziach medialnych też to, na to zwracałem uwagę, że mamy do czynienia oto z taką sytuacją, że gdybyśmy wzięli pod uwagę, że patrole drogówki rano są wysyłane na miasto, żeby sprawdzali, jacy kierowcy wydmuchają alkohol, a jacy nie, i wysyła się je z trzema różnymi alkomatami, trzema różnymi typami alkomatów i wszyscy wracają złapawszy trzystu kierowców, którzy wypili. I wszystkich tych kierowców nagle wysyła się na tak zwaną krew i okazuje się, że wszyscy mają zero zero. Dokładnie taki, taki scenariusz opowiada nam prokuratura, że te urządzenia, które zawieziono do Smoleńska...
Ale jak badania są po dwóch dniach, bo laboratorium jest akurat zamknięte, słuchaj, to wtedy wiesz.
Dokładnie tak. I taki, do takiego scenariusza usiłuje nas przekonać prokuratura, że biegli prokuratorzy, którzy pojechali na przełomie września i października dwa tysiące dwunastego roku do Smoleńska, pojechali z, tak naprawdę ze złomem. Te urządzenia, za które za jedno płaci się po kilkadziesiąt tysięcy złotych, okazały się funta kłaka warte, dlatego że wskazały miejsca, na którym był trotyl, oktogen, heksogen i nitrogliceryna i nagle po zawiezieniu tych próbek do laboratorium okazało się, że mamy zero.